Wyobraź sobie mężczyznę, który wkracza w pierwszy dzień swojej podróży zatrzymania energii życiowej. Nie robi tego z kaprysu, ani dlatego, że to modne wyzwanie w internecie. To decyzja zakorzeniona głęboko, w pragnieniu przemiany u samych podstaw własnego istnienia. To nie jest jedynie wyrzeczenie. To spotkanie z ciemnością w sobie, z tą częścią, którą Jung nazwał cieniem, nieświadomością wypartą i odrzuconą. Pierwsze dni prawie zawsze przynoszą chaos. Ciało i umysł, przyzwyczajone do szybkiej ulgi, zaczynają się buntować. Pojawia się niepokój, rozproszenie, natrętne myśli, a czasem także dziwne, nieokreślone poczucie pustki. Ale właśnie to, jak powiedziałby Jung, nie jest stratą. To pierwszy znak pęknięcia starej powłoki, która musi runąć, by zrobić miejsce dla odrodzenia. W pierwszym tygodniu wielu mężczyzn czuje się tak, jakby walczyli z niewidzialnym wrogiem. Pokusa wraca wciąż i wciąż. Obrazy i wspomnienia dawnych nawyków zalewają umysł jak rwąca rzeka. Jung przypominał, to, co wypieramy, nie znika. Ono schodzi do podziemi psyche i powraca jeszcze silniejsze. Dlatego właśnie w tym czasie cień staje się najbardziej wyrazisty. Kto jest słaby, podda się szybko i wróci do starego schematu. Ale ten, kto zrozumie, że patrzy na proces naturalny, zobaczy w chaosie dowód na to, że przemiana naprawdę się rozpoczęła i może przetrwać ten próg. Słyszałem kiedyś historię pewnego mężczyzny w średnim wieku. Przez lata szukał ulgi w nawykach, które dawały chwilowe ukojenie. Kiedy jednak zdecydował się zatrzymać energię życiową, pierwszy tydzień był jak piekło. Bezsenność, natrętne obrazy, chwile, w których czuł się niemal opętany. Zamiast się poddać, zmienił otoczenie. Posprzątał pokój, wyrzucił komputer, który był źródłem dawnych nawyków. Zaczął biegać o świtu, aby spalić nadmiar energii. Po 7 dniach nadal czuł pokusy, ale pojawiło się coś nowego. Wewnętrzna cisza. I w tej ciszy usłyszał inny głos. Nie krzykliwy głos pożądania, lecz spokojny, cichy, jakby prowadził go przewodnik. Jung nazwałby to głosem jaźni, self, które odzywa się dopiero wtedy, gdy przestajemy uciekać przed własnym instynktem.
Najważniejsze w pierwszym tygodniu nie jest więc próba zniszczenia pożądania, bo to niemożliwe. Chodzi o to, by nauczyć się go obserwować. Z dystansem, bez ulegania. To jest początek prawdziwej transformacji. Pożądanie nie jest wrogiem, lecz sygnałem. Energią, która szuka ujścia. Stłumiona buntuje się coraz gwałtowniej. Przetransformowana staje się źródłem twórczości, determinacji i przebudzenia. Dlatego właśnie pierwszy tydzień jest fundamentem całej podróży. To czas, w którym mężczyzna uczy się nie uciekać przed sobą. Lekcja, która płynie z tego okresu, jest prosta, ale trudna do przyjęcia. Prawdziwa zmiana nie zaczyna się od wybuchu siły woli. Zaczyna się od odwagi spojrzenia w prawdę, od porządkowania przestrzeni wokół siebie, od zgody na to, że cień wyjdzie na powierzchnię i od przyjęcia bólu rozdartego wnętrza jako części procesu. Kiedy chaos pierwszego tygodnia przestanie być wrogiem, a stanie się lustrem, wtedy zobaczysz swoje prawdziwe oblicze. I dopiero wtedy droga 90 dni otworzy się przed tobą nie jako wyzwanie, lecz jako podróż transformacji.
Kiedy mężczyzna przetrwa już pierwszy tydzień swojej podróży, ten czas, w którym fale dawnych nawyków uderzają najmocniej, wkracza w etap zupełnie inny. W drugim i trzecim tygodniu nie ma już gwałtownego starcia. Zamiast burzy pojawia się dziwne zatrzymanie. Nieraz wydaje się, jakby energia i pragnienia nagle opadły, jakby ogień, który dopiero co płonął w pełni, został zgaszony i pozostał po nim jedynie popiół. To doświadczenie bywa mylące. Wielu sądzi wtedy, że przegrywa, że coś utracili, że brak im motywacji. Ale według Junga właśnie w tej ciszy rozpoczyna się głęboka regulacja psychiki. Umysł, który latami karmił się tanimi i szybkimi dawkami dopaminy, musi teraz nauczyć się wracać do naturalnego rytmu. I dlatego w tym okresie pojawia się pustka. Nie ma już nawałnicy pragnień z pierwszego tygodnia, ale nie ma też jeszcze nowej siły. To stan podobny do wyjścia z nałogu. Chwila, gdy psychika uczy się na nowo równowagi. Jung porównywał nieświadomość do oceanu. Za każdym razem, gdy zmieniamy nawyk głęboko związany z instynktem, fale tego oceanu poruszają się, aby ułożyć się na nowo. Dlatego ta pustka nie jest porażką. To odpoczynek duszy, przygotowanie na większą przemianę.
Pamiętam przykład pewnego młodego mężczyzny. Przetrwał pierwszy tydzień i sądził, że w drugim poczuje moc, skupienie, nową klarowność. A jednak poczuł coś odwrotnego. Ospałość, brak pragnień, obojętność wobec pracy. Myślał, że coś zrobił źle, ale wytrwał. I pod koniec trzeciego tygodnia dostrzegł, że jego umysł stał się spokojniejszy. Skupiał się na drobiazgach, których dawniej nie zauważał. Zamiast gonić za intensywnymi bodźcami, odnalazł radość w prostocie, w filiżance gorącej herbaty, w powolnym spacerze o świcie. To właśnie była ta przemiana. Mózg uczył się na nowo smakować naturalne doświadczenia. Jung nazwałby ten proces koniecznym regresem, cofnięciem się, które pozwala psychice odzyskać równowagę. Jak drzewo, które musi zrzucić liście, zanim wypuści nowe pąki. Dla wielu mężczyzn tygodnie drugi i trzeci są testem wiary, bo nie widać jeszcze owoców. Stare ego szepcze, marnujesz czas, nic się nie zmienia. Ale jeśli rozumiesz, że ta cisza sama w sobie jest uzdrowieniem, nie dasz się zwieść. Najważniejsze w tym czasie nie jest szukanie ekscytacji. Najważniejsze jest przyjęcie ciszy umysłu. To szansa, by wprowadzać nawyki, które wspierają równowagę. Czytanie powoli, bez pośpiechu. Pisanie dziennika, by śledzić własne emocje. Krótkie medytacje, w których obserwujesz przepływ myśli. Takie proste gesty stają się mostem, prowadzą energię seksualną ku energii duchowej. Lekcja tygodni drugiego i trzeciego jest jasna. Rozwój nie zawsze jest głośny i gwałtowny. Czasem odbywa się w milczeniu. Jak kiełkowanie nasion pod ziemią, niewidoczne, a jednak przesądzające o przyszłość. Jeśli mężczyzna ma cierpliwość przejść przez tę ciszę, zyska fundament pod jeszcze głębszą przemianę. A właśnie cierpliwość według Junga jest kluczem do transmutacji energii instynktu w wolę. Bo tylko w ciszy człowiek naprawdę uczy się panować nad sobą.
Kiedy mężczyzna wkracza w czwarty, piąty i szósty tydzień swojej podróży, zaczyna dostrzegać zmiany, subtelne, a jednak niezwykle wyraźne. Jeśli początkowe dni były bitwą z pragnieniem, a tygodnie drugi i trzeci ciszą po odstawieniu dopaminie, to teraz pojawia się nowe życie.
Wielu mężczyzn opowiada, że ich głos staje się głębszy. Spojrzenie nabiera ostrości i skupienia. Kroki większej pewności, choć bez wysiłku. Nie jest to magia. To naturalny skutek tego, że energia seksualna, zamiast się rozpraszać, zaczyna się gromadzić i wyrażać poprzez postawę, głos, aurę. Carl Jung mówił, że kiedy instynkt zostaje przekształcony, staje się on siłą przyciągania, subtelną charyzmą, którą inni wyczuwają, zanim jeszcze wypowiesz słowo. Ale właśnie tutaj kryje się pułapka. Pułapka pychy. Bo gdy mężczyzna zauważy spojrzenia innych, poczuje swoją magnetyczną obecność, łatwo uwierzy, że już zwyciężył. A ego, jak przypominał Jung, zawsze chce zawłaszczyć zasługi i zamienić je w dumę. Jeśli pozwolisz, by to ego przejęło ster, upadek nadejdzie szybko. Stare pragnienia powrócą w przebraniu pewności siebie i to, co wydawało się siłą, okaże się tylko iluzją. Pamiętam historię młodego mężczyzny, który wytrwał niemal 6 tygodni. Zauważył, że staje się bardziej widoczny w rozmowach. Koledzy zwracali na niego uwagę. Kobiety patrzyły z większym zainteresowaniem, ale zamiast zachować pokorę, zaczął wystawiać na pokaz nową siłę. Godzinami wpatrywał się w lustro, upajał się komplementami, uwierzył, że osiągnął szczyt. I wtedy, w jednej chwili nieuwagi, wrócił do starych nawyków. To upadek uświadomiło mu, że 6 tygodni energii może zniknąć w kilka minut, jeśli ego przejmie kontrolę. Jung powtarzał, że rozwój nie jest prostą linią w górę. To spirala. Za każdym razem, gdy spinamy się wyżej, nieświadomość zesyła nam dawne próby, by sprawdzić, czy naprawdę czegoś się nauczyliśmy. Dlatego właśnie w tygodniach 4 do 6 najważniejsza jest uważność. Nie chodzi o rozkoszowanie się nową mocą. Chodzi o to, by utrzymać pokorę i użyć energii dla czegoś większego. Dla sztuki, dla projektów, dla dyscypliny. Znam też historię młodego artysty. W 5. tygodniu jego kreatywność eksplodowała. Pisał muzykę z niespotykaną intensywnością. Stał się bardziej odważny na scenie. Ale zamiast uznać to za owoc praktyki, ogłosił sam siebie wyjątkowym. Pogarda dla innych szybko zgasiła jego twórczość. Energia zamiast zasilać sztukę, została pożarta przez ego. Dopiero gdy wrócił do pokory i dyscypliny, strumień kreatywności popłynął znów.
Lekcja z tego etapu jest jasna. Prawdziwa przemiana nie polega na tym, jak patrzą na ciebie inni. Liczy się to, jak używasz energii, którą odzyskałeś. Jeśli oddasz ją ego, zbudujesz tylko złudną fasadę. Ale jeśli zachowasz pokorę, tygodnie czwarty do szóstego staną się trampoliną. To wtedy mężczyzna zaczyna rozumieć, że energia nie jest już tylko jego własną siłą, ale staje się brodzią, przez który łączy się ze światem.
Kiedy podróż wkracza w tygodnie od 7 do 10, przemiana mężczyzny nie ogranicza się już tylko do jego wnętrza. Zaczyna promieniować na świat zewnętrzny. Inni, przyjaciele, współpracownicy, a nawet obcy spotkani przypadkiem, czują, że coś się zmieniło. Nie zawsze potrafią to nazwać, ale wyczuwają różnicę. To może być cisza obecna w spojrzeniu, stanowczość w głosie albo pewność w ruchach. Carl Jung nazywał to personą, maską społeczną, którą nosimy, by wchodzić w relacje ze światem. Kiedy zmięcza się energia wewnętrzna, maska również się przeobraża, a świat reaguje na tę nową jakość. Ale właśnie tutaj pojawia się kolejne wyzwanie. Jak nie pozwolić, by ego przejęło kontrolę? Bo gdy mężczyzna zaczyna zauważać spojrzenia pełne uznania, gdy czuje, że wzbudza większy szacunek, łatwo zapomina, że celem nie było bycie podziwianym, lecz panowanie nad sobą. Jung ostrzegał, każda przemiana może zostać zawłaszczona przez ego, a wtedy energia, zamiast umacniać duszę, zmienia się w pychę. I proces, zamiast prowadzić wyżej, rozpada się jak domek z kart. Dlatego w tym okresie pokora jest najważniejszą cnotą. Tylko ona chroni przed tym, by persona, czyli maska społeczna, nie stała się więzieniem dla prawdziwego ja. Wielu mężczyzn właśnie wtedy doświadcza innego stanu, niezwykłej koncentracji. Psychologia współczesna nazwałaby to stanem przepływu. Czynności stają się płynne, decyzje klarowne, ciało i umysł współpracują jak jeden organizm. Jung mógłby to opisać jako chwilową harmonię świadomości i nieświadomości, kiedy libido nie wycieka, lecz całkowicie przechodzi w działanie. Mężczyzna w tym stanie czuje się jak wojownik, nie dlatego, że musi podbijać świat, ale dlatego, że wreszcie przestaje walczyć sam z sobą.
Pamiętam opowieść młodego sportowca. W 8. tygodniu wyznał, że dawne pokusy zniknęły. Czuł lekkość, ale i potęgę. Podczas treningów wchodził w stan, w którym każdy ruch był naturalny. Czas zwalniał, a on wykonywał zadania z niemal perfekcyjną precyzją. Trenerzy dostrzegali zmianę, ale on wiedział, że źródło tkwiło w dyscyplinie. W tym, że nie pozwalał energii wypływać w stronę starych nawyków. To właśnie ta dyscyplina wprowadziła go w tryb wojownika, o którym wielu marzy. A jednak jak w każdej fazie, także tutaj czai się zagrożenie. To zagrożenie to nuda. Kiedy energia się stabilizuje, a koncentracja osiąga szczyt, życie może się wydawać zbyt równe, zbyt pozbawione wyzwań. I właśnie wtedy potrzebne są nowe cele, nowe zadania, nowe projekty, aktywności, które hartują ciało i ducha. Tylko wtedy energia będzie dalej płynąć we właściwym kierunku. Lekcja tej fazy jest jasna. Energia zyskuje prawdziwą moc dopiero wtedy, gdy zostaje powiązana z celem. Społeczny podziw jest tylko efektem ubocznym. Sednem pozostaje koncentracja i dyscyplina wewnętrzna. Kiedy mężczyzna wchodzi w tryb wojownika, powinien pamiętać, nie walczy po to, by coś udowodnić światu. Walczy po to, by zdobyć panowanie nad sobą. I tylko wtedy jego siła staje się bronią prawdziwą, a nie złudzeniem podsuniętym przez ego.
Kiedy podróż wkracza w 11. i 12. tydzień, zaczyna się dokonywać najgłębsza przemiana. Jeśli początkowe etapy były walką z dawnymi pragnieniami, a kolejne tygodnie stopniową metamorfozą od wewnątrz ku zewnętrzności, to w tym momencie zatrzymanie energii nie jest już zwykłym aktem dyscypliny. Staje się częścią tożsamości, częścią samego człowieka, nie odczuwaną jako zadanie, lecz jako naturalny stan istnienia. Carl Jung wielokrotnie podkreślał, że najwyższym celem rozwoju psychicznego nie jest sukces społeczny ani złudne poczucie władzy, lecz proces indywiduacji, pojednanie świadomości z nieświadomością, prowadzące do powstania jaźni pełnej, wolnej i prawdziwej. W kontekście tej 90-dniowej drogi oznacza to, że energia seksualna, niegdyś źródło chaotycznych pragnień, przestaje być przeciwnikiem. Staje się sprzymierzeńcem, stapiając się z istotą mężczyzny. On nie musi już starać się powstrzymywać, ponieważ panowanie nad sobą staje się jego drugą naturą.
Wielu ludzi dzieli się doświadczeniem, że na tym etapie ich umysł jest bardziej przejrzysty. Przypadkowe pokusy tracą ciężar, a wewnętrzny spokój zastępuje dawną walkę. To właśnie ta integracja, którą Jung nazywał jaźnią, self, centrum całego systemu psychicznego, w którym światło i cień człowieka współistnieją. Mężczyzna, który kiedyś uciekał przed pragnieniem, który kiedyś zmagał się z nim w nieustannym boju, teraz potrafi spojrzeć mu prosto w oczy i nie być przez nie zniewolony. Pamiętam rozmowę z pewnym przedsiębiorcą w średnim wieku. Po wielu nieudanych próbach, gdy wielokrotnie wpadał w stare schematy, w końcu wytrwał w całej 90-dniowej drodze. Powiedział mi, że prawdziwa różnica nie polegała na tym, że stał się bogatszy, czy nagle zaczął wzbudzać podziw otoczenia. Różnica polegała na czymś innym. Czuł się we własnym domu. Każdy krok, każde słowo, każda decyzja były zakorzenione w wewnętrznej spójności. Nie było już rozdźwięku między nieświadomymi pragnieniami a świadomą wolą. Żył w pełni, czego wcześniej znał jedynie z książek. Jung ostrzegał, że droga ku tej harmonii nie jest dla tych, którzy szukają wygody. To wędrówka przez mrok, przez cień, przez samotność i zrzucanie społecznych masek, ale na jej końcu nagrodą nie jest władza ani uwielbienie. Nagrodą jest panowanie nad sobą. Mężczyzna nie musi już grać roli wojownika, ponieważ sam staje się wojownikiem. Ostatnia lekcja jest prosta, lecz głęboka. Wytrwanie w 90 dniach zatrzymania nasienia nie jest wyłącznie próbą dyscypliny, lecz metaforą drogi dojrzałości. To nie akt tłumienia, lecz transformacji, przemiany chaotycznej energii w siłę twórczą, przemiany ego w jaźń, przemiany ucieczki w integrację. A kiedy podróż dobiega końca, mężczyzna nie jest już tylko tym, który powstrzymał się przez 90 dni. Jest kimś nowym, klarownym, pełnym i niewzruszonym wobec każdej próby, jaką postawi przed nim życie.